Kukły treningowe to doskonały sposób na sprawdzenie swojego buildu, rotacji czy ilości zadawanych obrażeń. Jedną z nich możemy zdobyć, zbierając części kukły rozsiane po Tamriel i oddając je w specjalne miejsce. W dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak odblokować Prekursora, czyli kukiełkę dostępną w ramach jednego z DLC do The Elder Scrolls Online. Aby zacząć zbieranie części naszej kukły, musimy mieć dostęp do dodatku Clockwork City. Tam udajemy się do Brass Fortress i odszukujemy tablicę ogłoszeniową, z której rozpoczynamy zadanie The Precursor. W trakcie zadania musimy odnaleźć Zanona w jego warsztacie i porozmawiać z nim o Prekursorze. Zanon wskaże nam pierwszą część Prekursora, którą musimy do niego przynieść. Gdy nam się to uda, zadanie się zakończy, a my będziemy mogli zacząć zbieranie reszty części rozsianych po dwemerskich ruinach w całym Tamriel. Niestety, aby zebrać niektóre z nich, musimy wcześniej odblokować dostęp do określonych miejsc, co wyjaśnię przy poszczególnych częściach dalszej części materiału. Pamiętajcie jeszcze, że podczas zbierania każda z części zajmuje sloty w waszym ekwipunku, więc warto wcześniej zorganizować sobie trochę miejsca. Drugą część znajdziemy w podziemiach miasta Brass Fortress, dokładnie w Mechanical Fundament. Tam, wykonując kilka skoków nad lawą, na końcu ścieżki będzie leżała wasza część. Trzeci element również znajduje się w Clockwork City, tym razem niedaleko Ventral Terminus, dokładniej na skałach nad kanionem. Czwarta część jest już ostatnią, którą znajdziemy na Clockwork City, tym razem za murami Machine District w Brass Fortress. Niestety dostęp do tej strefy otrzymamy dopiero w trakcie piątego zadania fabularnego Lost in the Gloam, ale gdy uda nam się już tam dostać, części prekursora znajdują się na kupce śmieci zaraz na prawo od wejścia. Piąta część znajduje się na Alik'r Desert, w delwie Yildzum, pomiędzy zębatkami, zaraz obok bossa. Szósty element znajduje się także na Alik'r Desert, tym razem w delwie Aldzun, w południowym korytarzu obok bossa. Siódma część jest ostatnią, którą znajdziemy na Alik'r Desert, tym razem w delwie Santaki, znajduje się ona po prawej stronie, zaraz od wejścia do delwa. Ósma część znajduje się na Bangoraj, w delwie Kaltsgar, w pomieszczeniu obok bossa. Dziewiąty element znajdziemy na małej wysepce Stros M'Kai, w ruinach Bitsark. Niestety, aby się tam dostać, musimy wykonać zadanie Buried Secrets, które jest jednym z zadań fabularnych na wyspie. Część będzie leżała na stole w pierwszym pokoju maksymalnie na prawo od wejścia.
Dziesiąty element znajdziemy w Eastmarch w ruinach Mzulft. Wystarczy, że udamy się do prawego rogu pierwszego pomieszczenia zaraz po wejściu do ruin. 11. część odnajdziemy na The Rift w delwie Avanchnzel, dokładnie w pomieszczeniu z bossem. 12. część znajduje się w Stonefalls w delwie Inner Sea Armature. Będzie ona leżeć obok dużej zębatki w korytarzu poprzedzającym bossa. 13. element znajduje się w Deshen w delwie Lower Bdanual, dokładnie w pomieszczeniu z bossem. Przedostatnią 14. część znajdziemy także w Deshen, tym razem w ruinach Bdanual, w pierwszym pomieszczeniu po wejściu do ruin. Tutaj tylko wspomnę, żebyście nie pomylili ruin Bdanual z delwem Lower Bdanual. Ostatnią 15. część odnajdziemy także w Deshen w ruinach Mzifans. Kiedy dojdziemy do pierwszego skrzyżowania dróg od wejścia, udajemy się do pokoju na prawo. Tam pośród kupki złomu będzie leżał ostatni element prekursora. Po znalezieniu wszystkich części musimy wrócić do warsztatu Zanona i skompletować prekursora. Gdy uda nam się to zrobić, Zanon zleca nam ostatnie zadanie. Poprosi on nas, abyśmy porozmawiali z jego byłą mistrzynią. Gdy nam się to uda, wracamy do warsztatu i możemy zakończyć zadanie, odbierając naszą kukłę, którą następnie możemy postawić w naszym domu i cieszyć się nieskończonymi możliwościami testowania swoich obrażeń. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, zachęcam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę pod tym materiałem. A po więcej kontentu ze świata The Elder Scrolls zapraszam na kanał YouTube.